No dobra, szczerze myślałam, że gorzej wyglądam. <clears throat> Ale chyba za to słychać. No, dopadło mnie choróbsko, słuchajcie. Akurat na czas, w którym miałam jechać do Warszawy, dostałam zaproszenie na imprezę urodzinową od jednej z dziewczyn, z którymi byłam na Malcie, które uwielbiam i bardzo się cieszyłam, że się zobaczymy i że się spotkamy po długim czasie. Byłam już cała gotowa, wiecie, łaziłam, kupiłam prezent, kupiłam bilety na pociąg. Chciałam w ogóle w Warszawie zostać dłużej. No ale niestety skończyło się tak, że dosłownie tego dnia, w którym miałam jechać, to się rozchorowałam. I to dosyć mocno, ale za to dzisiaj już jest trochę lepiej, więc mam nadzieję, że to będzie mocne, ale szybkie. Sobota, niedziela przeleżałam, miałam gorączkę, dziś już nie mam gorączki, ale nadal jestem osłabiona i mam ogromny ból tego węzła chłonnego. Niestety. Jem właśnie pad thaia, który zrobiła mi moja siostra i mi go wczoraj przywiozła. Rodzice też przywieźli mi jakieś jedzenie, więc jestem na maksa wdzięczna. No i liczę, że jutro już będę zdrowa. Chociaż jak wstałam, to było lepiej, bo wiecie, poranki są zawsze najgorsze. W ogóle dzisiejsza noc była pierwszą, w którą normalnie przespałam, więc to już był dla mnie dobry znak bardzo, ale teraz już zwątpiłam, czy jutro na pewno będę aż tak w 100% zdrowa. Może lepiej się nie nastawiać na nic. Ale ogarniemy się dzisiaj wspólnie. Chciałabym tak dzisiaj jeszcze spokojnie pochorować, nie rzucać się na głęboką wodę, ale trochę posprzątać. Teraz zjem i będziemy szli myć się, <laughs> wziąć prysznic. I nie ukrywam, że bardzo chciałabym już umyć włosy, ale nie wiem, czy to będzie optymalne jeszcze. Pokładam, słuchajcie, przeogromne nadzieje w tym, że ta pościel mi zdąży wyschnąć. Jeszcze prześcieradło pół biedy, bo po prostu sobie wyłożę jakiś koc czy coś, ale żeby kołdra, pościel mi wyschła, to jest najważniejsze. No bo już chcę ją wyprać, bo wiecie, taka jest, po prostu czuję, że zapocona i nieświeża. Ogólnie powiem wam tak, mamy godzinę 14:30. Zaczynam powoli ogarniać. Mam ogromną ochotę napić się matchy dla pobudzenia. Kawy nie chcę pić, bo nie wiem, jakoś jak jestem chora, to nie piję kawy i nie lubię pić kawy. Więc zrobię sobie matchę, o ile moje mleko migdałowe jeszcze jest dobre, a ono jest otwarte od jakiegoś czasu. I teraz nie wiem, czy mam je w ogóle smakować, bo ja nie mam smaku trochę przez tą chorobę. Ciekawa w ogóle jest taka perspektywa dla mnie, tego, że jestem chora i że dzisiaj nic nie pracuję, nie montuję, nie wstawiam ani nic, a na co dzień totalnie nie jestem w stanie odpuścić i strasznie tryharduję i tak, wiecie, na siebie wywieram presję codziennie taką, że muszę jak najwięcej zrobić i wszystko, a że jestem samozatrudniona, to czasami to strasznie dużo moich pokładów energii zabiera. Zresztą ja bardzo często ostatnio o tym mówię. Jest jakiś taki temat, który u mnie się ostatnio bardzo często powiela w głowie, dlatego też tak tutaj się o tym uzewnętrzniam. I mimo, że jestem chora, nie czuję się dobrze i wolałabym być zdrowa, to czuję dzisiaj jakiś taki ogromny spokój z tytułu tego, że przez to, że jestem chora, to jakby Nie czuję presji, że powinnam pracować i czuję totalny spokój. Może nie taki totalny, bo oczywiście jakieś takie myśli, że mogłabym coś montować albo coś nagrać, oczywiście, że są, ale ogólnie mam ochotę wyjść z domu, się trochę przewietrzyć, czuję się na siłach, ale nie na spacer, tylko chyba chociaż wejdę do auta i pojadę do Rossmanna. Mam ochotę sobie kupić jakiś prezent i już jakiś czas temu w Rossmannie weszła taka nowa jakaś marka, Amoya, A M O Y A, Amoya, nie wiem, jak to się czyta. I tam jest takie Palo Santo do palenia i takie inne jakieś różne fajne rzeczy, takie relaksacyjne. I ja uwielbiam takie rzeczy i ogólnie ostatnio chciałabym, jak nagrywałam właśnie ten film o jesiennych rytuałach, to chciałabym sobie zbudować takie jesienne rytuały i coś fajnego zrobić. I czuję, że teraz powinnam tą chorobę wykorzystać właśnie na takie rzeczy, żeby tak trochę to wszystko poogarniać i sobie poukładać i zaplanować. Więc teraz czuję taką werwę i teraz czuję, że mam energię, bo też jestem po Theraflu, więc wiecie, jak to jest. Ja dosłownie po Theraflu, dla mnie to jest jak jakiś narkotyk, bo nagle mi wszystko odchodzi i ja się czuję praktycznie prawie jak zdrowa. Dla mnie to jest aż przerażające. Ale w planach mam teraz właśnie podjechać do tego Rossmanna, dopóki jest 14:30, jeszcze nie ma takich korków. Kupić sobie tam coś fajnego, też z auta przyniosę matę do rozciągania i trochę w domu się porozciągać, jakikolwiek ruch już sobie dzisiaj wdrożyć i chcę tutaj posprzątać. Wzięłam prysznic, ale powinnam się jeszcze wybalsamować balsamem. Zrobimy to potem, umyć włosy i też czuję, że moja cera jest taka szorstka, wysuszona, mam wrażenie. Dobra, let's go, ogarniamy się. Najważniejsze to jest to, żeby się bardzo grubo ubrać. Jestem w szoku, słuchajcie, co tu się dzieje. Jest przed 15:30, więc teoretycznie jeszcze nie ma takiego największego ruchu na mieście, ale jest ogromny dzisiaj. Ja, słuchajcie, podjechałam, wyglądam ogólnie naprawdę tragicznie i czuję się tragicznie i ostatnio na co miałam ochotę, to tłumy w sklepach i ogólnie chętnie bym sobie poszła jeszcze gdzieś do jakiegoś sklepu. A ogólnie chodzenie też po zakupach w chorobie to jest jedna z głupszych rzeczy, jaką można zrobić, no bo wchodzisz do sklepu, ja nie wiem, jak ja wchodzę do sklepu, no to nie ściągam kurtki, tylko jestem w tej kurtce i potem taka zgrzana, wychodzę na zewnątrz, wtedy mnie przewieje i wiecie, taka jest ciepło, zimno, ciepło, zimno, tak też nie jest najlepsze. A tym bardziej jak wczoraj jeszcze umierałam z gorączki, więc ja już wracam do domu, już sobie odpuszczam. Ale powiem wam, że jest tyle ludzi, że po prostu jestem w szoku. Musiałam naprawdę daleko zaparkować od tego Rossmanna, do którego chciałam iść, bo po prostu są masakryczne tłumy. Ja nie wiem, czy dzisiaj też wszyscy mają wolne, czy o co chodzi. No bo jutro jest 11 listopada, święto, ale powiem wam, że no naprawdę kupiłam kilka fajnych rzeczy, więc pokażę wam, jak wrócimy do domu. No i cóż, wracamy. Mam w ogóle ochotę upiec sernik i mam chyba nawet kilogram twarogu. Mam jajka, mam mąkę. Wróciłam. Wybaczcie mi w ogóle, że ja tak wyglądam. No włosy to już mam tragiczne, ale to jest chorowity vlog, ok? Odpalmy sobie świeczkę. Mam tą świeczkę pachnąca od pachnącej szafy. Pachnie taką mleczną truskawką i to jest świeczka sojowa, więc super.
I chciałabym bardzo dzisiaj skończyć już tą książkę w harmonii z cyklem, bo znowu mam jakiś taki zastój czytelniczy, a to niedobrze. Sprawdzę z ciekawości, ile mi zostało do końca. 40 stron, więc no to myślę, że na spokojnie. Nie chcę robić sobie takiej szczegółowej, sztywnej listy zadań, bo też chcę robić wszystko z flow, ale po prostu tak jak ostatnie 2 dni leżałam, tak dzisiaj chciałabym wykorzystać ten czas, żeby porobić sobie po prostu dla siebie coś miłego. Ja ostatnio mam wrażenie, że nie ogarniam życia. Nie wiem, o co mi chodzi. Jakby wszystko jest dobrze, na każdej płaszczyźnie wszystko jest okej, ale ja mam jakiś ostatnio kryzys i mam wrażenie, że nie ogarniam życia. I nie wiem, z czego to wynika. Może przez jakieś aspekty, które ostatnio zaniedbuję, właśnie może za mało takiego self-care'u w ciągu dnia, może ta zbyt duża presja, koncentracji na pracy. Moi drodzy, robimy matchę. Mleko migdałowe okazało się, że jest git. Podjęłam się tego wyzwania i posmakowałam i jest wszystko dobrze. No cześć. Słuchajcie, piękna zielona matcha. Pyszności. Słuchajcie, jak zachorowałam, mówiłam, że no, jestem chora, to każdy się mnie pytał, ale masz jakieś lekarstwa, coś ci przywieźć? <laughs> No i ja im odpowiadam, kurczę, ale no jakie lekarstwa? Ja naprawdę nie chcę szerzyć teraz jakiejś herezji, ani nic takiego, ale osobiście, personalnie ja nienawidzę lekarstw. Jak wróciłam z Malty we wrześniu, bo ostatnio właśnie we wrześniu byłam chora, no to faktycznie jak już po kilku dniach mi się nie polepszało, a objawy się tylko nasilały, no to poszłam do lekarza i faktycznie dostałam antybiotyk. Faktycznie wtedy miałam już zapalenie tej górnych dróg oddechowych, więc chciałam to dobrze wyleczyć, więc to nie jest tak, że ja nigdy, przenigdy absolutnie na nic nie biorę lekarstw. No ale jak wzięło mnie coś takiego jak gorączka, ja nawet nie miałam, wiecie, kataru ani kaszlu, tylko tutaj boli mnie węzeł chłonny, mam powiększony, co jest dosyć, no, takim dosyć dużym objawem, ale to myślę, że jutro już będzie lepiej. Gorączka już mi zeszła. No i de facto ja nienawidzę brać leków przeciwgorączkowych. Oczywiście, że jest mi po nich lepiej, oczywiście, że nagle czuję się, jakbym była zdrowa i nic mi nie było. Ja po prostu naprawdę się czuję jak naćpana po prostu po tych lekach. Nie wiem, po prostu dla mnie to jest coś Niewiarygodnego, ale ja w ogóle nie jestem fanką że jakichkolwiek tabletek przeciwbólowych na takie bóle głowy czy właśnie gorączki. Ja też wiem, że gorączka jest naturalną reakcją obronną naszego organizmu i de facto ta gorączka jest bardzo potrzebna, to znaczy, że organizm faktycznie z czymś walczy. No więc naprawdę nie lubię tak cały czas non-stop być na tym Theraflu, czy jakimś Fervexie, czy jakimś paracetamolu. Bardzo tego nie lubię. Dla mnie najlepiej działa po prostu właśnie, proszę bardzo, mleko z miodem i czosnkiem. Nie jest to najlepsza rzecz, jaką mogę wypić, ale... Ech. Boże, pamiętam, jak kiedyś mama mnie zmuszała do picia tego. A teraz ja po tylu latach robię sobie to sama, z własnej woli, ale wiem, że mi to pomoże. Piję dużo herbat, imbir, właśnie czosnek, jakieś syropy z cebuli, jak mam kaszel, dużo właśnie ziół, nasion. No, bardzo, bardzo lubię takie sposoby, ale wiadomo, nie mówię tu o jakichś zaawansowanych chorobach, tylko właśnie takim przeziębieniu czy tam lekkiej gorączce. Ło, Jezus Maria, ja miałam jakiś ogromny ząbek czosnku i tak wzięłam jego połowę, a po prostu jest go tutaj tak dużo. Jakbym zjadła to z jakąś kanapką, to spoko, ale nie mam nawet chleba. Damy radę. Nie no, zobaczcie, ile tu jest czosnku. A drugie tyle zjadłam, nie dam rady dużo, nie dam rady więcej. Najwyżej zrobimy dwie tury, dwie serie. Masakra, masakra. O Jezu, mogę praktycznie bez bólu przełykać, co mnie bardzo cieszy i mam nadzieję, że to już się będzie utrzymywać. Fervex piłam tylko rano, więc myślę, że on już raczej mi nie działa, bo mamy godzinę 21. Słuchajcie, tak mi zleciał czas i co najlepsze, zrobiłam tyle miłych rzeczy dzisiaj dla siebie, a to wszystko dzięki temu, że testuję nową aplikację do blokowania social mediów i ja bardzo często pobieram takie aplikacje i jak wiecie, już często wspominałam, że social media mnie strasznie męczą i za dużo siedzę w tym telefonie i w ogóle. One są bardzo fajne, bo do tego, żeby zablokować i odblokować, żeby odblokować te social media, trzeba mieć przy sobie specjalne urządzenie. Nie można tego teraz, jakbym chciała sobie wejść i wejść na Instagrama, to nie mogę. Muszę po prostu zeskanować takiego ludzika. Zresztą powiem Wam o tym później, bo na razie to testuję, ale ja się pewnie wypowiem obszerniej. Aktualnie zaraz mija 5. godzina bez social mediów. Czuję się wspaniale. No tutaj na YouTubie sobie puściłam teraz coś na YouTubie, ale dla mnie YouTube nie jest tak obciążający i przebodźcowujący jak właśnie social media, to scrollowanie, cały czas inny filmik, masakra. Słuchajcie, wzięłam prysznic, rozciągałam się, medytowałam, coś cudownego i kupiłam sobie dzisiaj taki żel do pod Pachnie pięknie, to jest cynamonowa bułeczka i naprawdę jest cudowny. Do tego kupiłam sobie coś, na co już dosyć długo się właśnie czaiłam. To jest taki trójkątny masażer drewniany z tej firmy Amoya. To jest taka nowość w Rossmannie. I on wygląda w ten sposób. Ogólnie jest dosyć delikatny. Myślałam, że mocniej będzie tak naciskać, ale właśnie rozmasowałam sobie tutaj cały kark, napięcie, ręce, brzuch nawet, nogi, więc super rzecz, naprawdę super. I do tego kupiłam sobie olejek, byłam bardzo ciekawa. Olejek wyciszenie, otulający olejek do masażu ciała, zadba o skórę z przyjemnością. Nuty zapachowe wetiver, liść cedru. Nie mam pojęcia, co to jest wetiver, naprawdę. Zmiękczę i wygładzę i naprawdę ta skóra jest taka dosyć przyjemna po tym olejku, więc fajna, ale też bardzo dobry olejek z Rossmanna, który mogę Wam polecić i w sumie zapomniałam, że go posiadam. On też będzie się świetnie nadawał pod masaż, myślę, chociaż on już jest trochę bardziej tłusty, mniej taki suchy i bardziej się taki olej utrzymuje na tej skórze, więc rzadko go kiedy używam. To jest 100% olej migdałowy, też super sprawa, więc naprawdę jest mi bardzo przyjemnie, ubieram się w piżamkę i mam ochotę sobie zrobić jakąś taką dobrą, ciepłą kolację i zrobię chyba sobie coś a la leczo. Mam paprykę, mam cebulę, mam czosnek, mam tofu wędzone, więc mam ochotę na takie szybkie, duszone, takie szybkie danie, rozgrzewające, też ciepłe, żeby się rozgrzać i też jak najwięcej wartości odżywczych swojemu organizmowi dostarczyć. Ale słuchajcie, jestem w szoku, że minęło 5 godzin i ja w ogóle chyba ten relaks taki w salonie na podłodze to chyba trwał u mnie 2 godziny. Naprawdę tak długo to robiłam i jestem z siebie mega dumna, że tyle nie scrollowałam. To jest w ogóle hit, że teraz czas bez social mediów to jest luksus, ale no ja naprawdę mam z tym problem ostatnio i mnie to dobija. No i w końcu mam umyte włoski, na głowie mam tą maskę. Zaraz myślę, że będę ją sobie spłukiwać z Neboły Repair and Shine, regeneracja i odbudowa. No moje włosy też miały trochę wycisk od tego całego ciągłego leżenia. Dobra, słuchajcie, lecimy spać. Ja się czuję naprawdę dobrze, więc ogromnie się cieszę. Myślę, że to będzie już teraz w ogóle bardzo dobra noc, bo poprzednie były dosyć tragiczne z tą gorączką, wybudzałam się i tak dalej. Jak przełykam, to już praktycznie przychodzi mi ból gardła, więc super. I słuchajcie, zaczęłam czytać, a tak właściwie to wróciłam, bo już trochę wcześniej czytałam, do tej książki Żyć dłużej, nauka o długim życiu w zdrowiu. Jestem na 55 stronie i tak jak początek był taki, że ciężko mi się było wdrożyć i w ogóle skumać ten taki vibe trochę tej książki, to teraz jest o wiele lepiej, więc bardzo się cieszę i teraz też sobie trochę przeczytałam, ale w ogóle powiem Wam, że Przeczytać tutaj jedną stronę to naprawdę już jest coś, no bo one są naprawdę dosyć duże są te strony. Jest to bardzo duża książka, jestem ciekawa, ile mi to zajmie, żeby ją całą przeczytać i mam nadzieję, że ją pochłonę i że dzięki ograniczeniu siedzenia w telefonie będę po prostu więcej czytać. Godzina mamy już po północy, więc ogólnie mega późno. Nie wiem, jakoś się zasiedziałam strasznie i zapomniałam sobie zrobić maseczkę. Miałam sobie zrobić maseczkę, bo ta skóra naprawdę, słuchajcie, woła o pomstę do nieba. Teraz z daleka może tego nie widać, ale jak ja zobaczyłam ją dzisiaj z bliska, to po prostu masakra. Ale może to zrobimy sobie po prostu jutro. Ale czemu to jest na noc niby? Super nawilżająca i chronna maseczka w płachcie na noc. Ja nigdy tych maseczek nie trzymam 15 minut, tylko o wiele dłużej. Ja mam wrażenie, że ja potrafię trzymać nawet z godzinę. No i miałam robić też ciasto i zobaczcie, nie scrollowałam w ogóle telefonu, a mimo to, kurde, jakoś tak czas mi uciekł. Ale chciałam robić sernik korzenny lotus, bo to są święta i tak święta, w sensie jutro jest dzień wolny, myślałam, że tak może w końcu z rodzinką się spotkam z tytułu tego, że jestem zdrowa. Dobra, nie przedłużając, lecimy spać. Jestem zmęczona, ale też zrelaksowana. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Ja co prawda jeszcze taka trochę nierozbudzona, spałam bardzo długo, ale to dobrze, bo przez te ostatnie dni chorowania to miałam dosyć spory deficyt snu, więc nawet jak się obudziłam dzisiaj wcześniej, to stwierdziłam, że jeszcze sobie pośpię i nacieszę się tym, że w końcu mi się dobrze śpi. Słuchajcie, naprawdę wysypianie się to jest coś cudownego, a niestety podczas choroby nie było mi to dane. Zapraszam na wspólne gotowanie. Mamy dzisiaj święto. Miałam jechać do rodziców na śniadanie, ale oni <laughs> jeszcze też nie do końca są rozbudzeni, więc mam nadzieję, że uda nam się zrobić przedsernik. Ogólnie miał być sernik Lotus. Mam bonitki korzenne, bo nie mogłam dostać ciastek Lotus w Biedronce i tak samo nie dostałam kremu Lotus. Za to mamy dwie tabliczki czekolady, więc robimy chyba sernik z białą czekoladą. Sprawdzę, czy mam budyń. Dobra, jakoś coś tutaj zadziałamy. Trochę muszę kombinować, bo nie mam na przykład śmietanki ani takich rzeczy. Ogólnie to miał być raczej fit sernik, ale jednak nie będzie, ewentualnie dam trochę mniej cukru. Ale no wiecie, jest święto, ja pewnie dzisiaj pojadę do rodziców, do mojej siostry, więc jakby chcę ich wszystkich poczęstować, a nie każdy tam jest... Chociaż w sumie ja mam dużo osób w rodzinie, które by się ucieszyły, że sernik jest odchudzony, no ale nie tym razem. Słuchajcie, korzenne ciasteczka, bierzemy 200 gram, 50 gramów masła i będziemy mieli super spód. Wszystkie światła muszę zapalić, żebyście mnie widzieli. A mamy godzinę 11.
Nigdy nie ufam tym blachom, że nagle nie błyszczą. I moi drodzy, dodajemy ciasteczka do rozpuszczonego masła. Tak pięknie pachnie tym masełkiem. Jezu, czy ja już śpiewam piosenki świąteczne? Słuchajcie, jak dla mnie ten spód jest trochę za suchy, jakby to było za mało masła. No ale dobra, zaufamy, Ania gotuje. Kurde, mam nadzieję, że mi ten spód dobrze wyjdzie, bo jak mówię, jest bardzo sypki, nie wiem dlaczego. Odstawiamy, przechodzimy do masy sernikowej. I ubijamy z cukrem. Nie mam, słuchajcie, budyniu, więc dodaję skrobię ziemniaczaną, około 30 gram. I gwóźdź programu sernik. Twaróg, jeszcze nie sernik. Sernika nie można za długo miksować, bo się nam napowietrzy, więc już przestaję. Nic mnie tak nie wkurza jak pracowanie z białą czekoladą, bo oczywiście mam taką najtańszą i teraz nawet teraz w ogóle jakąkolwiek dobrą czekoladę dostać to jest ciężko. Zamiast płynnej czekolady wyszła mi taka papka, dodałam masło, ale to nic nie dało, słuchajcie. Masakra po prostu. No ale dobra, dodam ją do masy i po prostu <laughs> będę liczyć, że jakoś to się uda. Kolejna herbatka, ja się stałam totalną herbaciarą przez tę chorobę i w ogóle powiem Wam, że tak. Ta choroba trwała krótko, bo zaczęła się dopiero w sobotę. W piątek wieczorem, ale ja w piątek wieczorem jeszcze byłam na treningu. Też najlepsze jest to, że ja kupiłam sobie Ultrahumana ten pierścionek, głównie po to, żeby... Bo ja go sobie kupiłam właśnie, jak byłam chora po tym wyjeździe na Malcie i tak się wkurzyłam, że po raz kolejny jestem chora i że przez następne setki lat nie chcę być chora. No wyszło jak wyszło. I stwierdziłam, że kupię sobie ten zegarek, bo właśnie dużo osób mówiło, że on też w stanie jest wykrywać właśnie podwyższoną temperaturę, sygnalizować, kiedy coś może być nie tak. I słuchajcie, w piątek o 17, jak szłam po schodach już tutaj u mnie na klatce, na siłownię, dostałam powiadomienie, że mogę być obciążona immunologicznie, że coś może być nie tak, że mam podwyższoną chyba temperaturę, chyba dlatego on to wie. I sugerował mi odpoczynek. No ja poszłam na trening, no i w sobotę rano byłam chora. Więc jakby totalnie się go nie posłuchałam, a jak widać miał rację. On też w ogóle mi cały czas mierzył temperaturę. Czasami bardzo zaniża tą temperaturę, co jest takie dosyć niepokojące, bo na przykład potrafi mi pokazać, że mam 33 stopnie, Co jest raczej niemożliwe, więc nie wiem, skąd to się u niego bierze, ale faktycznie pokazywał mi, że mam 38,5 na przykład i mam wrażenie, że mógł mieć sporo racji w tym, więc już nie zignoruję jego powiadomień, ale coś też chciałabym powiedzieć. Ta choroba, mam wrażenie, że trochę dała mi czas do namysłu. Jestem wdzięczna, że miałam te kilka dni, bo przemyślałam sobie kilka spraw. Naprawdę. A do tego jeszcze dochodzi fakt, że obecny mój czas bez social mediów to 12 godzin 20 minut. Dla mnie to jest szalone. Nie pamiętam, kiedy ostatnio tak długo bez social mediów byłam. Wiecie, jakby mam laptopa i na laptopie byłam rano na Instagramie, ale na laptopie no nie ma co scrollować. Po prostu wchodzę tutaj, żeby przeczytać DM-y, czy coś tam się nie wydarzy. Ciasto się piecze, montuję sobie roleczkę z make-upem i zaraz będę sobie ponownie czytać książkę. Bardzo w ogóle mi się przyjemnie czyta, jak nie mam tych social mediów. Ja cała ubraniutka, w ogóle kupiłam sobie takie fajne futerko, bardzo mi się podoba. Ono ogólnie, słuchajcie, kupiłam je, bo potrzebowałam kurtkę właśnie na wyjazd do Warszawy i dosłownie dzień przed <laughs> wieczorem kupiłam właśnie to futerko w Sinsayu, więc ta jakość ogólnie może niekoniecznie chciałabym je Wam polecić, ja też w ogóle nie chodziłam w nim za dużo, ale było jak na futro bardzo tanie, więc to też trochę mnie martwi poniekąd. Bo ono, słuchajcie, kosztowało 120 zł, więc mi się wydaje, że to... Nie wiem, gdzie tu jest haczyk, może po prostu, no wiadomo, że to pewnie wszystko poliester niestety. I ciekawa jestem, czy ono będzie w ogóle jakoś tak grzać, bo to tak wygląda tylko, ale niekoniecznie musi to grzać. I no <laughs> szczerze jestem w nim taka wielka, że to jest szok. A tak się wygląda w tych futrach, ale naprawdę mnie tak poszerza, że to jest masakra. Ale ubieramy dres, no bo chciałam się ładnie ubrać w końcu. Ale boję się, że zmarznę. Pokazuję Wam sernik. Tadam! Już w sumie sama ozdobiłam. Tutaj mamy białą czekoladę zmieszaną z taką pastą kajmakową, bo miałam resztkę, więc rozpuściłam śmietanie, polałam. Do tego skruszone właśnie, no tak skruszone to dużo powiedziane, bo już mi się nie chciało ich jakoś super kruszyć. Ciasteczka Lotus i to wszystko jeszcze polane takim sosem orzechowo-czekoladowym, więc mega fajnie to wygląda. Mam nadzieję, że będzie dobre, bo jak możecie zobaczyć po brzegach, ja je trochę przypiekłam za mocno. Trochę za długo stało, cholercia no. Ja ostatnio mam jakąś strasznie słabą pastę sernikową, nawet nie wiem, czy wam już to mówiłam, ale naprawdę ostatnio po prostu co robię ten sernik, to mi nie wychodzi. I don't know why. Wychodzimy i mam nadzieję, że to wyjście nie skończy się, że mi się będzie, że będę się czuła gorzej, bo ja naprawdę czuję się super i w ogóle powiem wam, że to jest zabawne, jaki jest ogromny kontrast między tym, że ja w sobotę dosłownie nie miałam siły, żeby podnieść się z kanapy i podejść, zrobić sobie Theraflu. No po prostu nie miałam siły, chciałam, żeby moja siostra przyjechała mi zrobić, bo nie miałam siły. A dzisiaj już wiecie, posprzątałam, czytałam, trochę pomontowałam, zrobiłam sernik, więc jakby mega doceniam, że mam tyle sił i po prostu choroba to jest coś strasznego, nie?